Cześć wszyscy, z tej strony Berserker, a to jest po raz kolejny Deus Ex Human Revolution, który no już po pierwszym naszym misji, po zmodyfikowaniu, po raczej, no nie wiem, czy tu można nazwać modyfikacji, facet został całkowicie pocięty i zmieniony na nowo. I wracamy teraz do naszego pięknego biura, gdzie możemy, pewnie będziemy musieli jakieś tam zadania dodatkowe porobić, czy coś w tym stylu, żeby...
New orders just in, Jensen. The boss wants Pritchard to examine the Typhoon ASAP.
No.
Copy that. Thanks for the lift.
No, czyli musimy teraz podrzucić Tajfuna.
No problem.
A, już znowu mam znowu ten płaszcz.
Hey, and Jensen, I just wanted to say, new look suits you. Like you haven't missed a beat at all.
Ha, ha, ha.
Thanks.
So, how's it feel? Being augmented?
Excuse me?
Don't take it the wrong way. I mean, I've got a few neuro enhancements myself, discreet ones to help me fly better.
A.
But I chose to get them implanted. You didn't. Now that you had a chance to try them out, what do you think?
Gruboskórny, refleksyjny. Zaskakująco nieźle. Przydałby się dzień, ale nigdy nie... Czy chcę ten odrutować? Goryczą, gruboskórnie. Myślę, że powinni przestać zachować. No mi te pytanie. Nie, refleksyjnie lepiej.
You're right. I didn't choose to get augmented. And I still don't know if I would have if given the choice.
No.
But today felt good. Surprisingly good.
Dr. Reed said you'd take to them. Said it was in your genes.
Nie, przeznaczam.
Be careful, okay? A lot of people think there's a reason the human body rejects this technology over time.
A.
I didn't peg you for the type who gets caught up in metaphysical debates, Malik.
I'm not.
<laughs>
I told you myself, I've got neuro enhancements. I'm just saying the choices we do get to make inevitably have consequences.
Trochę tekst w tym wszystkim jest taki mały, ale...
Tell that to the bastard who did this to me.
I hear you. And you know what? You're not the only person in this place who wants to find him. So if I can help in any way, all you gotta do is ask.
Dobra, zakończ rozmowę, zapytaj o pierwszy atak, no może coś jeszcze się ciekawego dowiem.
Actually, there is something. I want to know about the first attack.
Fine. Ask away.
Dobra, motyw.
I've been thinking about why they attacked. What they were really after.
Isn't it obvious? They didn't want us going to Washington.
No, that was just timing.
No, nie, no, nie wydaje mi się, żeby kurde
Hearings can be rescheduled. Somebody else can present Megan's findings.
po to tylko zaatakowali.
I don't think so, Jensen. They took out her whole team. Declan Faraday, Vasily Savchenko, Nia Colvin, even Eric Koss.
O.
The labs their bodies were found in.
We're burned to a crisp. I know.
The only reason you weren't caught in the fire was because that retaining wall came down. Saved your life, believe it or not.
Laboratorium spalone, jak było widać, że tam ci brali ją.
So the whole attack Was just to destroy Megan's research.
Sure looks that way. Mr. Sarif is hoping to reconstruct it, but it may take months.
Nie wiem. Zobaczymy.
If he can keep us solvent that long.
Zobaczymy. Ale mi się wydaje, że to nie było tak... To była jakaś podpucha ze z tymi ciałami.
Did anyone see them? The men who attacked?
Not well enough to get a description. Pritchard got some fuzzy images off one of the Intellicams, but his tapes were all confiscated by Homeland Security.
Albo może. Nie wiem.
Homeland. I heard Homicide passed it over to Special Investigations. Detroit Special Investigations.
They did, for the first month.
Ta.
After that, all I really know is the case is still pending, and Mr.
Dużo informacji niepotrzebnych, wybaczcie, no, najwyżej trochę ten...
Sarif is not.
Przyspieszę to wszystko.
You were there that night.
Bo w sumie nie wiem, czy to jakoś tam w
They were gone.
Whoever they were, they were
jakikolwiek sposób działają te... Dobra.
I'm gonna find them, Malik. One way or another. I appreciate that, Malik, but right now.
You've got to get the Typhoon into the tech lab, right.
No tak, fuck, muszę teraz zostać cały tego tajfuna do tego naszego inżyniera.
See you later then. Oh, and Jensen, the boss wants a face-to-face debrief in his office once it's secure.
Roger that. Good night, Malik.
Aha, czyli jeszcze później będziemy musieli gadać ze szefem, bo mu się tak chce. A w sumie raport to raport. O, pewnie teraz...
I think it's disgusting how public opinion has turned on David so quickly. Like it's his fault these lunatics keep attacking us.
People seem to think we're hackers.
<laughs>
Only because he lied.
Czyli tak... Media myślą, że mamy jakiś powód, dla którego nas atakują.
Thought for a second he was with Purity.
Nie, nie ma ciała. Aha, nasz pokój technika. Siemka.
Well, if it isn't Mahatma Gandhi himself, come to honor us all with his life-preserving presence.
Przyniosłem ci zabawkę.
If this is about the Typhoon, I'll get to it in a minute.
Now, Pritchard. I didn't risk my neck to have you lose it in a pile of CPUs and SCSI adapters.
<laughs>
Well, look at you, using the big words. Don't think just because you hacked through the plant security system so fast that you're an expert on everything computer. There's a reason I can't examine the Typhoon yet.
Do tell.
For your information, I am running a diagnostic sweep on our network and router security to find out how Sanders' hacker got a hold of our codes.
I think the first question to ask is, whose codes were they?
O.
Unless you already know.
Stick to kicking down doors and shooting people, Jensen, and stop trying to do my job. I guarantee you will get along better that way.
<laughs> Kurde, upierdliwy skubaniec. O, jest level. Jak miło. Dobra, ulepszenia. Ile mam? Pix mamy 2. A, to w sumie mogę już od razu kupić sobie ten bajer. Tak. Do gadania z ludźmi. Od razu odblokowane. Tylko będę musiał, zapomniałem zrobić sobie lektora z tego, więc będę musiał sobie usiąść i poczytać, jak to dokładnie działa.
W sumie pewnie przez jakiś dłuższy czas tak czy siak nie będę miał możliwości tego wytestowania, znając życie. <laughs> Albo nawet będzie gorzej, bo będzie od razu to. Wejdę tutaj teraz do biura szefa i za chwilę od razu będzie 1500 pytań i wykorzystanie tego całego systemu. Dobra.
I'm telling you here, he might not have put the gun in Sanders' hand, but it was Taggart's speech to the UN that started all this.
Aha, sceneczka.
William Taggart is nothing if not a shrewd political operator. You know that,
Kto? Aha.
So for the sake of appearances, I have to look him in the eye and let him bullshit me?
With a smile.
<laughs> Z uśmiechem.
Always with a smile.
Dzień dobry, szefie.
We'll talk later.
A ten chyba o kulach chodzi. Dziwne trochę. W takich tych czasach.
You wanted to see me?
Yeah, how you feeling?
I've had better days.
Well, when we're done here, check in with Dr. Markovic at the Limb Clinic downtown. Can't hurt to get a checkup.
No, badanie ci nic nie szkodzi, dobra.
Listen, about Sanders?
Yeah, about Sanders. What the hell were you thinking? Letting him slip away like that? I sent you in there to take care of things.
Zaryzykuj, przejmij inicjatywę. Miałem radzić sobie z sytuacją i tak to właśnie zrobiłem. Mam nadzieję, że to się opłaci. Sanders nie spocznie, dopóki nie odkryje, kto go wrobił. Przekieruj. Sanders nie jest mózgiem tej operacji, szefie. Masz nadzieję, że... Przekieruj.
And I did. The Typhoon is safe. Sanders didn't know about it. He didn't even know his hacker was augmented.
No właściwie...
He's not the mastermind behind this, boss.
So you cut him a break? The man broke into my facility and took hostages, Adam. I thought you were ready for this.
I am. Today's attack was just a shell game being run by somebody else.
Nie pasuje mu, bo co? Bo nie zastrzeliłem jednego kolesia.
I'm doing what I and why? So that it never happens to anybody again.
No, w sumie może być ceny, ale nie wydaje mi się, żeby od razu, kurde, koleś był...
Good, 'cause so do I. That hacker, Sanders Group, you're sure he was augmented?
Pulled these cables out myself.
Tak był.
Yeah, well, the police are saying he's not, and they're refusing to let me see the body, no matter how much money I threaten to Typhoon Fund.
A, no to świetnie. Teraz jeszcze policja blokuje te informacje.
Well, maybe someone else is offering more.
Uspokój.
So what do you want me to do, boss?
We have to get a look at the corpse. You've still got friends on the force.
Myślisz, że...
You think one of them will let you into the morgue?
Depends who I run into.
Get over to the station and find a way inside. Because if that hacker was augmented, his neural hub might tell us who he was.
No.
Contact me when you've gotten a hold of it.
Teraz wszystko jest, kurde, tak porobione, że nawet można wiadomo dokładnie, kim jestem. Przejdziemy do wiadomości, dyskutuj, szef to...
No dobra, nie będziemy jeszcze go kurde naciskać. O, tutaj gazetka jakaś. Zaraz. Całą prawe ramię. No, nieźle. To jest nawet bardzo ciekawe, szczerze mówiąc. Winda nie ta. To na pewno tam trzeba. I od razu mi tu pokazuje, że gdzieś w dół. Śmiesznie to wygląda. O, kolejna a nie, to jest to samo. Dobra. Nie. Toaleta. To raczej nie jest za bardzo interesujące. Dobra. Jedźmy na dół, zobaczmy, co tam się dzieje. Teraz mam 150 punktów życia. Czy ogólnie życia? Nie wiem.
Please report to your office. Adam Jensen?
Mam się zgłosić do swojego biura? Dobra. Które jest u góry. Dobra. Ciekawe, kto coś chce ode mnie?
Typhoon is the best thing that's happened to this company all year.
Aha. Klient, witamy serdecznie. Komu, w czym mogę pomóc?
Hey, Jensen, glad to see ya.
You know would be the least of our problems.
Damn it, now I sound like his girlfriend or something.
The Typhoon is a suicide terrorist's dream. Imagine if Picus found out our own
Dobra.
Hey, Jensen. Man, good to see you.
Co chcesz?
I'm glad you're back. How are you holding up?
I manage.
Dobrze.
I'm sorry about Megan.
<laughs>
I know it must be hard. For a while, we thought you were a goner, too. Everything's going to shit. The attack on HQ, and now this mess with the factory.
Yeah, tough times all around.
No.
How about you, Corella? You okay?
Corelli.
I don't know.
Nieźle, niezłe nazwisko.
I fucked up. I mean bad.
O.
What happened?
Well, a couple of months ago, me and Tyndall, you know, one of Pritchard's techs, we started sneaking out some neuropozyne from one of the labs.
Aha.
Jesus, Tim. You realize this could get you fired. Worse, arrested if the company chooses to prosecute. What were you thinking?
I know, it's just, it's complicated. I didn't want to do it at first, but there were good reasons.
No niby jakie?
Now I want out, but Tyndall has security footage of me stealing the stuff and says he'll expose me if I ever stop helping him.
Co?
I'm in a bad spot, Adam.
To teraz go torturuję.
I need that footage back.
No.
I know you're busy with everything that's going on right now, but I could really use your help.
Jak to się mówi? Odmów odnośnie szczegółu misji.
Nagroda, zadania, zadanie.
What is it exactly you need me to do?
I need you to get back that security footage Tyndall has on me. It's probably in his apartment, on his computer maybe.
Kurde, jak to się mówi?
So what? I just look up in the phone book?
Szantażuję go.
His apartment is near Brooklyn Court.
Właśnie, zgubiłem to słowo.
It might be tough to get in because his building has a large security gate protecting it.
Uciekło mi gdzieś, nie wiem czemu. Szantażuję go przez te.
Well, that's just great.
Hacking the security gate is possible, but would require advanced hacking skills.
Żeby załatwił parę spraw dla niego. No, jeszcze na dodatek mu pomagał w kradzieży, okradaniu firmy.
You might have to look around for an alternate path, maybe use the fire escape or something.
Zadanie, nagroda, wraca i dobra. Odnośnie. Skok, Tindall. Dobra. Tam informacje informacjami.
All right, tell me more.
Zgodzę się.
Really? Wow, thanks, Adam. I thought I was done for. The security footage will probably be on his apartment computer. Meet me in front of the subway station parking lot once you get a hold of it.
I got it from here.
Aha. Czyli teraz mam dodatkową misję podświetloną na niebiesko, która jest zadaniem polegającym na tym, że mam się włamać kolesiowi do... Się... Ten dodaj... A nowe kody. Dodano nowe kody. Świetnie. Aha, jeszcze jedno. Kurde, dużo będzie tych pobocznych misji, widzę. Ale jeśli dobrze kojarzę, to im więcej pobocznych misji, tym więcej będę miał tych modyfikacji. Co może się odbić na mnie bardzo dobrze.
Presentation in Washington, the UN would.
Kody. Trzeba, no to się trzeba włamywać, czyli innymi słowy będę musiał używać tego mojego hakowania się. Albo wpisywania kodów, jak czasami odblokowuję.
This whole thing just brings back bad memories. I love working here, but nice job today, Adam.
Dobry.
I read most.
Aha, czyli teraz mogę już wyjść z tego sklepu. Sklep, co ja gadam? Z tego biura. Kurde, co mi przyszło na myśl, mówiąc o sklepie? Czyli tak, muszę dorwać, spotkać się z jakimś...
Mrs. Reed?
O, dobry.
Ah, Adam, I'm sorry you startled me. And please, call me Cassandra. You and Megan were together long enough.
No fakt.
I was waiting for you.
To jest
Out here? Why not come meet me inside?
I don't know.
matka tej jego dziewczyny, która została...
I guess I'm just not ready.
No...
This is where you work, but to me, this is also the place where I lost my daughter.
Nie wiadomo, czy zmarła, czy ten, nie wiem. No ja nie wiem sam, nie wiem co o tym myśleć w ogóle. Mi tu przychodzi od razu automatycznie jakieś tam... Coś... Co mam na pani na myśli, ten bezstronność, nie.
I know what you mean. It's never been the same for me either.
I guess it's not meant to be easy.
No.
It seems there's just no right way to deal with something like this. And I can't even begin to imagine how things have been for you after all you've been through.
Yeah. A lot of things changed 6 months ago.
I can't get over how much they've changed.
6 miesięcy <laughs> zmodyfikowali go całkowicie, 6 miesięcy temu, teraz już normalnie egzystuje.
At first, I couldn't even believe you were still alive. How do you handle all of this?
No nie wiem, czy normalnie, trochę zmodyfikowany.
Optymizm, bezstronność, uraza. Dobra, optymizm.
They did what they had to do to save me.
Będziemy jej jeszcze tam jakoś dobijać, bo ona w sumie też pewnie, że tęskni za
And in a way, I can do more now than I ever could.
I'm glad to know you take it so well.
córką.
Many of us wouldn't be able to cope so easily with such traumatic changes.
Can I ask why you wanted to see me?
Yes, of course, I'm sorry. I'm here about Megan.
E?
About what happened to her, or rather about the investigation into what happened.
What about it?
No.
Well, simply put, I feel something is not quite right with the way the case was handled.
You think there was some foul play involved?
I do. Call it mother's intuition. But when speaking to some of the investigators, there were a lot of inconsistencies.
Aha.
And then I met this detective, a man called Chase.
Czyli kręcą.
He agreed things weren't handled by the book, although he has no proof.
And now you want to find out more.
I'll never hear my daughter laugh again, Adam. I'll never get a call from her to ask how I've been, or have the chance to ask her about her day.
Uuu.
She was stolen from me.
Kiepskie argumenty wyrzuca.
However this all is, I still want to know why it happened.
Szczerze mówiąc.
I can see why she loved you. Not even that degree of mechanical modification could change what she saw in you. Please, will you help me find out what really happened to her?
No jeżeli to pomoże jakoś jej i mi.
I never got a chance to investigate the attack myself. I'll look into it.
Thank you. This means the world to me, Adam, really.
The first thing I'll need to do is meet with this detective Chase.
Good. He works part-time as a security guard in an apartment building on Brooklyn Court. I'll be waiting for you in your apartment lobby once you're done.
Why does a detective need to work part-time as a security guard?
Oh, he retired soon after the case. I don't really know the details. Maybe he'll tell you more.
Zwolnili go!
I'm on it.
Zwolnili go, bo za bardzo, za dużo chciał się dowiedzieć. Na pewno. Nie ma innej opcji. Dobra, zaraz, to gdzie ja miałem najpierw iść? Czy mam na T jako... Nie, tu już mam od razu T. Szóstka. Odwiedź klinikę. Piątka. Śledztwo w sprawie terrorystów. S3, przesłuchanie. Wiedza. Mniejsze zło. No to w sumie użyj. O, co się... Gazetę. Ale nie ma zdjęcia tej babki, co uratowałem. Dziwne. Przeszukaj. Ktoś batonik zostawił. Lepiej dla mnie. Ale najpierw tak, podejdziemy do tej całej kliniki. Ale jeszcze bardzo blisko jest. W sumie osoby pójdą sobie, umówią się na spotkania z tym, a tutaj już zaraz obok klinika.
O, tutaj coś się dzieje. Ciekawość, ciekawość. Ciekawość, ciekawość, ciekawość. Będę miał dużo rzeczy do eksplorowania tutaj. Cześć. A, zablokowane. No, jest dobry sposób. Korek albo, że ten, że niby się ciężarówka wywaliła, albo coś w ten descent, żeby nie można było przejść dalej. You are here. Czyli nawet nie musisz, <laughs> nie potrzebujesz mapy, mapa ci się sama pojawi. Tuż zaraz obok. O, dobra, zobaczmy, co tutaj. Nawet tutaj cutscenki? Nieźle. <laughs> Podchodzę i...
Ah, Mr.
O, od razu.
Jensen.
Dobry.
David Sarif told me you'd be dropping by. I've just been reviewing the test results we received on you last week.
Should I start rolling up my sleeves?
I...
Surprisingly, no. I see no trace of glial tissue buildup in any of your charts.
It's been 6 months, Doc. Shouldn't I be on neuropozyne shots by now?
One would think, but these test results show no signs of implant rejection. If anything, the bond between tissue and electrode seems to get stronger.
<laughs> Co ja jestem zmodyfikowany jakoś już od samego urodzenia, że mi modyfikacje z ten...
Well, Mr. Sarif did ask me to discuss another topic.
Nie ma żadnych reakcji na nie? Jakbym się urodził z nimi?
You are aware that several precautionary measures had to be put into place during your first surgery?
Not all of my implants were switched on, I know.
The damage caused by the hematoma had to be taken into account. Your brain needed time to recover, to get used to the mechanical neural processors and turn them on naturally over time.
Cut to the chase, Doc. What does Sarif want?
He feels that you might be ready to speed up the activation process using special software known as Praxis Kits.
Aha, czyli to, co znalazłem we w tym,
You mean I don't have to wait for my augmentations to kick in naturally anymore?
You can, if you prefer.
plus tego to, co dostałem za level, czyli jednak za każde zdobywanie tego będę mógł sobie aktywować jakąś część systemów, które mogą mi się przydać do walki z przeciwnikami.
But Mr. Sarif did make a generous donation to Lynn in your name, thus ensuring that Praxis software linked to your particular neural enhancements would always be available to you and you alone.
Baterie, spadochron.
Please, take a look.
Spadochron. Spadochron. Amunicja Typhoon. To jest do tej broni, ale jej nawet nie mam. Co tu jest? Słój, cyber. Nie wiem, co to jest. Stymulanty jakieś. O, zestaw Prox. 5000.
Ilość 2. Jeszcze 1000 i mógłbym oba kupić, ale na razie kupię sobie jednego. Może dacie za darmo? Nie, nie dacie za darmo. Wredne to.
Very well, Mr.
Dobra.
Jensen. Use it in good health.
To teraz mogę sobie zmodyfikować. Ale jak już jestem tutaj, to może coś znajdę, jakieś ciekawe te, żeby mi podnieść level i tak dalej. Dzień dobry.
I've never been under anesthesia before. Is it true they stop your heart and
O mój Boże!
More or less. I know it sounds I do it every day, several times over.
One testują, gdzie jest ten? Nie, one... Zaraz.
It's a safe procedure.
Will I feel any pain or anything?
Nie wiem.
It gets done through your IV.
To jakoś nie za bardzo to wygląda na to, żeby cokolwiek się działo z tym kolesiem.
You're here for some work. Please go to It gets done through your IV.
O, no. Czy tutaj coś jest? Może jakiś sprzęt, może nawet pixel, ten, proxy, coś tam. A tutaj? Bez hasła, bez niczego. O, słój. No, warto biegać po takich miejscach i zdobywać przedmioty. Jednak. Czyli w sumie jeżeli bym ten, to mógłbym też parę rzeczy posprzedawać. Wydawało mi się, że tam ktoś był. Tutaj raczej nie wejdę, bo już operację jakąś tam prowadzą. W sumie mogę sobie już wyjść z tego całego.
Protesting is not against the law.
I know that.
No dobra, no. Tak. To teraz...
Adam, are you finished at the clinic?
Tak, skończyłem.
Good. Right now I want to know who that corpse is. Head over to the police station and get his neural hub. And Adam, if you can't talk your way in, consider making a strategic retreat. There's got to be another entrance on the side of the building.
<laughs> Kurde, drabina po coś zawsze jest. Jak nie teraz, to później. Włamanie poziom 4. Oho, to jeszcze trochę. Jeszcze trochę mi się wydaje, że zanim będę kombinował z levelem 4. W sumie mógłbym spróbować, ale pewnie włączyłby się alarm, ktoś by zaczął strzelać, a ja nie chcę wykorzystywać broni tak pochopnie. Dobra. W sumie już doszło do 24 minut nagranie. Dobra, to jeszcze sobie przejdziemy tutaj chwilę ten... Przez tą, nie wiem, czy to jest metro, czy coś w tym stylu. O, cisza, spokój. No też trochę nie mam, mam wyłączoną muzykę w grze, bo nie chcę, żeby czasami były jakieś problemów z tym. Tak, wyłączona i tak gra, nie? No okej. Dobra.
Dobry.
I bet you weren't at the limb demonstration today, were you?
Tutaj poblokowane, czyli to jest po prostu
Why is it so hot? What's up, dude?
takie przejście pomiędzy jedną częścią miasta a drugą częścią miasta. Więc za dużo pewnie się tutaj nie będzie działo. O. Dobra, gdzieś tu jesteśmy. Ale okej. To był kolejny odcinek z Deus Ex Human Revolution, a tutaj chyba jest stacja policji, bo tutaj jest pełno tych samochodów policyjnych. I najwyżej posprawdzamy to dopiero w kolejnym odcinku. Więc ja się z wami żegnam, więc na razie i cześć.